Witamy w pubie spółdzielczym w Rzeszowie. Dzisiaj mamy bardzo ciekawą rozmowę z bardzo ciekawym gościem, dwukrotnym mistrzem Fight Exclusive Night oraz obecnie zawodnikiem konfrontacji sztuk walki, znany obecnie w szerszej publiczności jako K S W. Tak więc przedstawiam Andrzeja Grzebyka właśnie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
I tak od razu może pierwsze pytanie. Dlaczego akurat związałeś swoje życie z M M A? Dlaczego wybrałeś ten sport, który jest moim zdaniem w Rzeszowie sportem troszkę niszowym względem takiej lokalnej społeczności? Natomiast wiadomo, na, na zachodzie jest ba-, wiele bardziej ten sport znany. Może powiesz, dlaczego właśnie związałeś się z tym sportem, dlaczego jakby związałeś z tym swoje życie?
No powiem tak, że <laughs> ja od małego zawsze byłem, miałem A D H D, w szkole było mnie pełno, każdy sport w szkole reprezentowałem, więc e, nigdy nie mogłem się odnaleźć w jakiejś tam jednej dyscyplinie. Zawsze e, każda dyscyplina to musiał być Grzebyk, musiał być Grzebyk, bo zawsze coś się, coś się działo, zawsze coś wymodził. No ale potem z jakimś tam czasem stwierdziłem, że jednak nie piłka nożna, nie koszykówka, nie siatkówka, jednak spróbujemy sztuk walki, to i tak zostało. Zacząłem trenować kickboxing. Potem jednak ten kickboxing to nie było wszystko to, co chciałem robić. Chciałem być jeszcze bardziej wszechstronnym zawodnikiem. Zacząłem trenować brazylijskie jiu-jitsu, zapasy, więc zacząłem dokładać, dokładać. No i potem spotkałem się z trenerem, który wszystko to fajnie ułożył w całość. No i tak powstałem jako zawodnik mieszanych sztuk walki. Dlaczego ten sport wybrałem? No bo mówię, no chciałem być tak naprawdę jednostką, która sama na to wszystko będzie pracowała, nie cały szta-, nie, nie cały team, jakaś tam jakaś drużyna, ciężką pracą gdzieś zawsze liczyłem sam na siebie i, no i w tym przypadku ten sport pokazał, że, że właśnie trzeba ciężko pracować, żeby tak naprawdę coś osiągnąć.
Mhm, okej, już, e, z tego co sprawdzałem, e, już dziewięć lat walczysz jako profesjonalny zawodnik. E, co czujesz przed pierwszą walką?
Kurczę, to było <laughs> dość, dość dawno, tak powiedzieć dziewięć lat temu, no co czułem przed pierwszą walką? Na pewno wielką chęć zwycięstwa, <laughs> złość, no co, adrenalina, dużo stresu na początku, no i tak, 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 taka chęć żądza walki, prawda, żeby pokazać się jak najlepszej strony, ciężko, ciężko się przygotowywałem do debiutu, no, wygrałem go w siedem sekund, więc <laughs> myślę, że to był taki szybki, udany debiut. No, fajne, fajne uczucie, nie do opisania.
Każdy sportowiec, który wchodzi, ma jakiś wzór naśladowania, ale niektórzy mówią, że jednak tego wzoru nie mają, jakby chcą działać na własny rachunek i sami chcą być jakby przykładem. Czy ty miałeś jakiegoś swojego jakby, mm, o taką osobę, na którą chciałeś, na której chciałeś się wzorować na swojej karierze, której ruchy jakby przeglądałeś na przykład, jeśli chodzi o walkę albo styl walki, bo wiadomo, różne są style też walki, prawda, w M M A.
Jasne, że tak. Co takiego Autorytetu sportowego nigdy takiego nie miałem. Zawsze starałem się gdzieś tam swoją drogą iść. Wiadomo, wychowałem się jak wszyscy na Bruce Lee, Rocky Balboa i, i Van Damme, Jean-Claude, więc no to, to jest, to jest normalne. Wszyscy to oglądaliśmy, każdy był mega podjarany, co ci goście wyczyniają w telewizji. Ale mówię, zawsze gdzieś tam miałem swoją jakąś tam ścieżkę rozwojową i chciałem, mówię, być ja jako Grzebyk Team i Andrzej Grzebyk, a nie jakieś tam powielanie kogoś, kogoś stylu. Nie ukrywam, że podpatrywałem dużo zawodników jak Mirko Cro Cop czy Vitor Belfort, Anderson Silva. Wiadomo, że to są takie ikony, które gdzieś tam dodawały nam otuchy skrzydeł i tak każdy chciał się utożsamiać do nich, żeby mieć przynajmniej podobny styl walki jak oni. No ale mówię, zawsze chciałem tworzyć swoją markę i właśnie przez te dziewięć lat ciężko pracowałem, że w końcu mogę powiedzieć, że mam swój styl, mam, mam swoje ja, mam swoją osobowość i, i, no i tak się chcę kreować.
Mamy teraz dużo takich różnych organizacji, bo ty byłeś akurat w, łącznie chyba bodajże w trzech organizacjach, jak widziałem, bo jeszcze było P L M M M A. E, I mam pytanie, czy jak widzisz takie na przykład ym, federacje, teraz freakowe, na przykład też i K S W e, robiło e, w dwa tysiące dziewiętnastym roku zrobiło dwie gale takie freakowe. E, czy uważasz to, że to nie spowoduje, jako zawodnik, nie spowoduje przesytu właśnie M M A i spowoduje, że no, e, troszkę jakby nawet wasza jakby taka, wy się zgubicie po prostu w ilości tych zawodników, którzy są jakby głośniejsi, jeśli chodzi o youtuberów na przykład.
Nie, no tak, no, musimy rozdzielić, że my jako sportowcy z krwi i kości to jesteśmy my, którzy walczymy i zajeżdżamy się na treningach, a ci freaki to tak naprawdę to są, to jest inny odbiorca, to jest całkowicie inna grupa docelowa, to są dzieci przede wszystkim. My mamy troszkę innych odbiorców, ludzi, którzy śledzą sport, którzy wspierają sport. Więc tutaj co do K S W to miało jakieś epizody, bo to nie można powiedzieć, że to robili gale, robili jakieś epizody freak fightowe, żeby po prostu ściągnąć większą publiczność. Czy ja, ja się na to zapatruję? No ja nie, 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 nie będę to jakoś, nie jestem mega szczęśliwy, że to jest, prawda? No, jak jest nie mnie to oceniać, ktoś nad tym zrobi, zarabia dobre pieniądze, jedni się biją, którzy nie mają żadnego pojęcia o tym. Mam nadzieję, że w życiu nie stanie się nikomu krzywda na, w oktagonie, bo, no bo my wiemy, z czym się to je od powszechni, tak samo od backstage'u wchodzimy do klatki, wiemy jak to wygląda na treningach, trenujemy mocno, się zajeżdżamy, no a ci, co w sumie wcześniej youtuberzy i ci, którzy nie mają żadnego pojęcia, celebryci, jak się, czy, z czym się to je, mam nadzieję, że właśnie tak jak powiedziałem, nie, nie stanie się to jakąś wielką tragedią, bo wtedy i ucierpimy my, i ucierpi i te, większość społeczeństwa, ci, którzy oglądają, którzy trenują, no bo będzie, będzie to potem odbierane tak, że jest to bardzo brutalne i mordobicie, gdzie teraz staramy się przekierować ten sport na prawdziwy sport, bo mówię, no gdzieś tam powoli pukamy na to, żeby nas żeby też był na olimpiadzie, trwają cały czas rozmowy, więc ja bym chciał, żeby ten sport był kreowany jako prawdziwy sport, a nie jakieś takie wywracanie się celebrytów czy tam freak fightów. Nie, nie, nie mówię, nie pochwalam tego, ale nie mnie to oceniać, niech, niech idzie to swoim tokiem, yy, ktoś na tym dobrze. Mam nadzieję, że ten boom na te freak fightowe gale się skończy i wszystko wróci do łask takich, jak było sprzed.
Okej, a może jako też zawodnika spytam, czy uważasz, że ta wala właśnie, to też w sumie freak fightowa sprawiła, że w sumie i K S W zdobyło troszkę jednak popularności, czyli walka Pudzianowskiego z Najmanem. Jak uważasz, czy to popchnęło jakby M M A w Polsce do przodu, jakby świadomość o tej dyscyplinie?
Myślę, że tak, że na pewno walka Pudzian kontra Najman zrobiła duży przeskok w sportach walki. To dzięki nim gdzieś to K S W tak mocno zabłysnął, bo tak naprawdę no wcześniej nikt tak naprawdę nie wiedział, dopóki nie stworzyli walki Pudzian-Najman, no i potem Mariusz Pudzianowski jako osoba ze strongmanu wywodząca się, nie mająca żadnej styczności ze sportami walki, no, robiła co z każdej gali duży progres, tak jak do tej pory, więc no, dużą rozpoznawalność zyskało tym K S W, ale ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo no, chłopaki zrobili tam świetną robotę, pre-, prezesi federacji również zrobili taką, mieli na to jakiś fajny, fajny pomysł, no i ten pomysł trwa do dziś, prawda, i z każdą galą mają jeszcze ciekawsze pomysły. Wiadomo, że na pewno nie będzie takiej możliwości, żeby łączyć tak jak niektóre federacje mm, sportowych zestawień z freakowymi, żeby cała gala tak wyglądała, albo nie wiem, dwa pojedynki sportowe i resztę freakowych, bo to, to jest dla mnie jakaś kpina w ogóle i żenada. Mam nadzieję, że, znaczy no jestem pewny, że K S W będzie szło cały czas torem sportowym, bo takim idzie i jakby nie patrząc, nawet walka wieczoru na mojej gali, której teraz będę, w której mam co-main event, Akop Szostak, Szymon Kołecki, obydwaj są sportowcami, jakby nie patrząc, Akop też dość długo już trenuje, więc ma tych walk kilka, wiadomo, że wywodzi się całkowicie z innego tego, ale tak samo do czynienia ze sportem ma. Szymon Kołecki również jako były olimpijski ciężarowiec, tak, można powiedzieć. No też, też zawsze w życiu mam sport, no, trenuję też bardzo ciężko, zajeżdża się to wszystko, jak tam widzę, że w tych komentarzach, że to jest jakaś walka taka niepotrzebna, że to, słuchajcie, jest walka, chłopaki się zgodzili, wiedzą, wiedzą z czym co się je, wchodzą do klatki, chcą się bić. Cieszmy się tym, że, że mamy fajny pojedynek, że możemy o nim rozmawiać i, i czy są negatywne i czy pozytywne komentarze, to fajnie, że ten pojedynek jest, bo całe społeczeństwo o tym wie i wszyscy o tym rozmawiamy, a niby nikt się nie interesuje, a każdy wie i każdy musi nosa swojego i każdy będzie chciał to wykupić, uwierzcie mi, że każdy będzie chciał zobaczyć, jak Szymon z Ko-, Szymon i a, z Akopem będzie, będzie, będzie toczył bój.
Mhm. No jak już akurat wyprzedziłeś moje pytanie, czy właśnie o walkę wieczoru, czy wygra Akop, czy wygra Kołecki?
A myślę, że Szymon Kołecki jest y, takim zawodnikiem bardziej poukładanym, no i nic samemu mówiąc Akopowi, no, y, Wiem, że tutaj no, Szymon naprawdę jest tytanem pracy, ciężko, ciężko trenuje, już pokazał w niejednej walce, że, że ma chłodną głowę, spokojnie, wiadomo, że ma jeszcze dużo błędów, to jest młody, młody zawodnik, który jest od niedawna w sportach walki, ale naprawdę mm, stawiam tu typ, że tutaj będzie walka skończona przed czasem na, na Szymon, Szymona Kołeckiego, no ale tak jak powiedziałem, no, walka, wejście do klatki to już jest zwycięstwo dla Akopa, więc wchodząc do, do klatki z Szymonem Kołeckim to już jest dla mnie naprawdę szapoba dla niego. Kto wygra, wiadomo, no, może być, może być różnie, jednak moim typem to jest Szymon.
Masz dwadzieścia jeden walk z tego, co widziałem. Którą walkę uważasz taką za swoją najlepszą?
Znaczy, no, moją walką najlepszą uważam walkę z Brazylijczykiem o pierwszy pas Fenu, prawda? To była taka, no troszkę federacja, była federacja, wrzuciła mnie na minę, bo potem prezes się przyznał, że wrzuciła mnie na minę, ale takie walki chcę dawać, chcę dawać świetne pojedynki, chcę dawać wa- walki z dramaturgią, że, że nie, że zawsze ja jestem tym takim zawodnikiem, który dominuje i przeważa, tylko właśnie, żeby było raz na jednej szali, raz na drugiej. No i to walka była chyba taka naj, naj, najciekawsza i najmocniejsza w mojej karierze, no, która naj, też ma, bardzo mocno mi się echem odbiła, no bo zdobyłem tytuł, status mistrzowski, prawda, zdobyłem pas, więc to dla mnie samego zawodnika było najcenniejsze w karierze, ten pierwszy, potem już ten drugi to już nie mówię, bo to też była bardzo, bardzo, bardzo świetna walka z Kamilem Gniadkiem, dostaliśmy Heraklesa za walkę, walkę roku dwa tysiące dziewiętnasty, taką dużą statuetkę, więc to też jest naprawdę mega walka, ale mówię, najbardziej walka, którą, która mi zapisała się w głowie, to jest walka z, z Brazylijczykiem, z Thiago, no i również jedna walka taka, którą toczyłem tutaj w Rzeszowie z Wierzbickasem, z takim też dość mocnym przeciwnikiem, który napsuł mi krwi przez trzy rundy, ale też ją wygrałem, ale mówię, to były takie, takie dwie baterie, które najbardziej siedzą mi w głowie.
No to przejdziemy może już do samych K S W. Gala pięćdziesiąta szósta, mm, która walka właśnie z Litwinem Żamaleckisem, dobrze pamiętam?
Mariusz Żeromskis.
Żeromskis. Y, tak. Y, no i y, ta walka skończyła się twoją kontuzją.
Mhm.
Y, cieszysz się z tego, że teraz, znaczy jesteś zadowolony z tego, że zorganizowany został rewanż z właśnie, właśnie z tym zawodnikiem?
Znaczy, no federacja po samej walce już powiedziała, że ten rewanż będzie nieunikniony, no i mówię, no, było kilku przeciwników tak naprawdę na szali, yy, więc cieszę się, że jest ten, jest ten pojedynek, bo mamy jakąś historię tutaj niedopowiedzianą i to trzeba coś wyjaśnić, prawda? No, ja przegrałem przez kontuzję, nie przegrałem z nim, więc no, chciałbym tutaj zamazać tą taką swoją gdzieś tam taki, taki, taką, takie rozgoryczenie, ten taki, mam, taki, taki ból sportowca, który gdzieś tam z tyłu głowy jest, ta ambicja moja jest troszkę nadszarpnięta, chciałbym to, to, to szybko i fajnie pokazać, że to był tylko wypadek przy pracy i cieszę się, że ten, ten, ten rewanżowy pojedynek jest teraz, nie, nie później, bo, bo mówię, tak jak wcześniej, co wisi to nie utonie i ten, żeby się odbył.
Właśnie widziałem też walkę, bo akuratnie teraz jest nawet puszczona jako taka darmowa Do obejrzenia właśnie, mm. można sobie obejrzeć. Bardzo bohatersko tam zawalczyłeś.
Dziękuję.
Właśnie zauważyłem, że komentator nawet powiedział, że jeszcze nie widział, żeby ktoś tyle wytrzymał na plecach i kopał przez całą rundę. No chyba tylko mi się zdaje to, że nie mogłeś chyba ustać, to tylko spowodowało, że ta walka została przerwana.
Znaczy powiem, no powiem tak, no w tej walce dużo rzeczy mm, nie chciało ze mną współpracować, nie chciało ze mną zgrać, no ta noga bolała, tu przeciwnik, tutaj walka sam ze sobą, drugi plan, nie mogę ustać na nodze, wiedziałem po pierwszym kopnięciu, że złamałem nogę. To było kilka czynników, na, na które gdzieś tam mówię, gdzieś pewnie większość zawodników poniosło ręce do, do, do Boga i powiedział, panie sędzio, bo się złamało, prawda? Ani sekundy nie miałem, przez sekundę myśli takiej, żebym tak podniósł rękę, tylko od razu plan B wdrożyłem, dałem się obalić i chciałem z pleców tą walkę skoczyć. Do ostatniej sekundy walki, yy, momentu, gdzie sędzia podniósł do góry, chciałem tą walkę wygrać i miałem taką chęć i wierzyłem w to, że wygram. No niestety, jakby sędzia mi tego nie podniósł, a byłaby druga runda, dalej miałem tam plan B i bym dalej się wrócił, no z pleców bym walczył i, i jestem, jestem przekonany, żebym tą walkę wygrał wtedy, prawda? Bo mówię, on również, mój przeciwnik już zaczynał słabnąć po tych stąpach na twarz, czy tam soccer kickach, więc mówię, no stało się, stało, pokazałem charakter, ale z tego słynę, że zawsze nie odpuszczam, walczę do końca, do, do ostatniej kropli krwi, jestem prawdziwym wojownikiem, mogę tak się nazwać, bo mówię, no w życiu mi się nie poddał walce, nawet jakby mnie, nie wiem, no jedynie co to musiałby mnie znokautować, a, a mówię, no zawsze, zawsze z sercem chcę wygrywać, czasami może braknąć umiejętności, ale mówię, charakter jest taki, że, że nie odpuszczam, no i w, tym, w tej walce też to pokazałem i na każdej, każdej kolejnej będę pokazywał, że czy coś się łamie, czy nie, improwizacja i lecimy dalej.
Właśnie nawet ostatnio można wspomnieć, że też Conor McGregor też również kontuzję nogi akurat tylko.
Dokładnie, ostatnio coś podwójnych mistrzów tak to, to łapie, mnie, <laughs> McGregora, więc no niestety, no taki... Taki mamy czas, coś się ostatnio podziało, nie wiem, czy w produktach żywieniowych, czy w ogóle świat się zmienia, czy w ogóle, nie wiem, jakiś inny klimat, nie wiem, no jakieś pewnie kilka czynników, może mikrourazy, które nabywamy się przez tyle lat trenowania, że, że te nogi się łamią, bo coraz, no, coraz więcej gal, które tam gdzie są organizowane, coraz więcej zawodników łamie, nawet taki Adam Wiśniewski z, z, też pod Szczecina, tak samo złamał nogę, naprawdę jest dużo tego w ostatnim czasie, no i, no i no, trzeba, trzeba coś z tym zrobić.
Jest to troszkę strach wrócić, prawda, na przykład z kopaniem. Nie wiem, czy to dla Ciebie jaki był strach, bo na przykład skoczek ma narciarski strach, żeby skoczyć następny skok po jakimś mocnym upadku. Piłkarz tak samo na przykład nie zaatakuje od razu, jak z kontuzji wyjdzie, piłkę też się boi.
Jasne, tylko, jasne, tylko nie możemy porównywać naszej psychiki i charakteru do skoczków, a do piłkarzy. To przecież No my jesteśmy stworzeni do tego. Ja tam nie jestem, nie wiem, nie, nie, nie byłem prymusem w szkole i nagle poszedłem do sportu walki, tylko ja byłem od małego dzieckiem z A D H D, tak jak powiedziałem wcześniej. Ja lubiałem wyzwania, lubiłem adrenalinę, lubiłem napięcie, lubiłem spięcia różne, różne face to face, różne te, no takie podwyższenie po prostu adrenaliny, cały czas gdzieś to towarzyszyło mi, lubiłem się wywracać, wstawać, otrzepać gdzieś dalej, prawda? Nieraz było wypadek na rowerze, czy, czy motorem, czy czymkolwiek, wpadłem do złamaną rękę dalej i odtrzepałem się, szłem dalej. I no tutaj, no sporty walki nie są dla każdego, prawda? Dlatego skoczek może mieć problem, bo ma z głową problem, nie będzie skakał, ale ja nie mam problemu z głową. Jak złamałem nogę, to mało tego, pokażę wszystkim, że nic się nie stało, że ta noga jest jeszcze lepsza niż była, prawda? Bo teraz mam ją wzmocnioną, mam tam gwóźdź, więc yy, serdecznie pozdrawiam Artura Gwoździa, mojego menadżera. Mam gwoździa w nodze, więc jestem już z nim yy, nierozłączny do końca życia, więc yy, ta noga jest jeszcze mocniejsza, jeszcze lepsza, jeszcze szybsza, więc, yy, więc Wam wszystko pokażę tak naprawdę w sobotę. Yy, Nie mam, nie mam, nie mam żadnego urazu w głowie, wręcz przeciwnie, głód walki, nastawienie bardzo mocno, mocny okres przygotowawczy, waga już tak samo jest, już jest wzorowa, więc naprawdę no, tylko odliczam, czekam i, i jestem bardzo głodny tego.
Myślę, że to nie potrwa długo, moim zdaniem, e, ta walka. I mam pytanie, jak już e, po pojedynku właśnie na K S W sześćdziesiąt dwa, chciałbyś, e, masz jakiegoś upatrzonego następnego rywala?
Nie, nie, nigdy nie, nigdy nie jestem, nie jestem tego zawodnikiem, że będę kogoś wyzywał na pojedynki. Wiadomo, że moim celem jest pas mistrzowski K S W, który obecnie posiada Roberto Soldić, ale nie będę tu nikogo wyzywał, bo mówię, skupiam się wyłącznie na, na, na siedemnastego lipca, to jest mój cel, to jest mój rywal, yy, trzeba zrobić robotę, tak jak najlepiej jestem przygotowany, jak, jak, jak dotychczas naprawdę to były najlepsze, najlepsze przygotowania, do, yy, jakie mogłem zrobić. Yy, Skupiam się wyłącznie na tym, co, co będzie teraz, yy, a co później, później to spotkamy się spokojnie na jakimś obiad, obiadku czy na jakiejś kawce, pogadamy i wtedy jak najbardziej będę Ci mógł powiedzieć co, gdzie, jak i za ile. Na razie jest cel, jest Mariusz, jest Litwin i tu musimy zrobić piękną robotę, tak jak powiedziałeś, jeśli to potrwa yy, Twoim zdaniem bardzo szybko, moim zdaniem jestem przygotowany na każdą płaszczyznę, na każde, na każdą rundę, na, czy to będzie pojedynek trwał dwadzieścia sekund, trzy rundy, to jestem przygotowany w każdej płaszczyźnie na, na niego, więc no po prostu nie mogę się tylko doczekać.
E, też tutaj zapraszam do pubu spółdzielczego, bo z tego co słyszałem, siedemnastego lipca będzie tutaj też strefa kibica.
Ja również zapraszam, oczywiście wbijajcie do pubu spółdzielczego, będzie strefa kibica, jest świetne, świetne posiłki, świetne piwko, oczywiście kto pije, kto nie, jak nie, nie piwko, to woda mineralna, różne inne tam napoje, więc zapraszamy serdecznie, trzymajcie mocno kciuki, kibicujcie, a ja obiecuję, że dam z siebie wszystko.
No i właśnie dziękujemy i powodzenia życzę za trzy dni. No to już,
Już to, już to już nie dziękuję. Jeszcze raz mocno wytrzymajcie kciuki, wykupujcie, jeśli możecie, z mojego linku pay-per-view, na pewno mi to pomoże. A ja tak jak mówię, obiecuję, że zrobię wszystko, żebyście mieli uśmiech na twarzy.
dziękujemy.
Dzięki.